Tragiczna śmierć dwa przecinek pięć latka. Rodzice z zarzutami. dwa przecinek pięć letni chłopiec utonął w jeziorze. Rodzice z zarzutami. Rodzice dwuipółletniego chłopca, który utonął w czwartek w zbiorniku wodnym na terenie ośrodka wypoczynkowego w Antoninie, usłyszeli zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci i narażenia na utratę życia lub zdrowia. Podejrzani przyznali się do zarzucanego czynu, składając dość oszczędne wyjaśnienia, przekazał prokurator Marcin Kubiak z Prokuratury Okręgowej w Ostrowie Wielkopolskim. Drzwi nie były zamknięte, chłopiec wyszedł według ustaleń śledczych, rodzice pozostawili niezamknięte drzwi wejściowe do domku letniskowego, w którym przebywała rodzina. Chłopiec bez opieki dorosłych opuścił budynek i poszedł nad oddalone o około dwieście metrów jezioro, gdzie spadł z pomostu i utonął. Ciało dziecka w stawie Szperek zauważono w czwartek rano. Kilkudziesięciominutowa reanimacja chłopca zakończyła się niepowodzeniem. Ustalenia, które dotychczas poczyniono, wskazują, iż rodzice w noc poprzedzającą zdarzenie spożywali alkohol, powiedział prokurator Kubiak. Przebadana po odkryciu ciała dwudziestodziewięcioletnia matka chłopca miała około jeden promila alkoholu w organizmie. trzydziestodwuletni ojciec zgodnie z przepisami kodeksu karnego był trzeźwy, miał około zero przecinek zero osiem promila. Prokuratura nie zdecydowała jeszcze, czy i jakie środki zapobiegawcze zostaną zastosowane wobec podejrzanych. Rodzicom chłopca grozi od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności.